Po wielu tygodniach przesłuchań w ciemno, spektakularnych bitwach i sing-offach przyszedł czas na finał.
Tak, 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 tak! Kto będzie zwycięzcą trzeciej edycji The Voice Kids?
Troszeczkę mocniej, okej?
Pick yourself up and dust yourself off.
Don't make me close one my door. I don't hurt anymore.
Ja jestem niesamowicie z ciebie dumna i gratuluję ci.
So won't you just give it up, cause you don't understand.
Naprawdę poczułem każde słowo, które do mnie wyśpiewałaś.
Taki jestem aż wzruszony, że nie wiem, co powiedzieć.
Ja również.
W finale oprócz najzdolniejszych dzieciaków w Polsce pojawią się też goście specjalni. Finał The Voice Kids już w sobotę o dwudziestej pięć.